Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu i zaczynamy od szybkiego przeglądu piżam w sklepie Kapphal. Zobaczyłam na stronie, że mają naprawdę bardzo fajne zestawy piżam i to w niezłych cenach, bo wiecie, czasami fajniejsze piżamy kosztują 200 zł, ale tylko za spodnie albo tylko za koszulę. Tutaj mamy zestawy po 200 zł za całość. Fajne też staniczki znalazłam, więc tutaj zaczynamy, mierzymy od zielonej piżamy, bardzo ładnej, milutkiej. Jest też cienka, więc przyjemnie się w niej śpi, natomiast tutaj ten rozmiar S jest zdecydowanie za luźny. Ona ma taki krój oversize, więc tak czy siak będzie luźna, ale muszę przymierzyć rozmiar mniejszą. Tutaj piżama świąteczna urzekła mnie swoim wzorem, bo nie jest cała czerwona, nie jest w kratę, jest to po prostu coś innego. Bardzo mi się spodobała, właśnie taka biała z delikatnymi wzorkami. No i tutaj miałam rozmiar chyba z kolei XS i tutaj z kolei XS było troszeczkę przymałe, wolałabym jednak coś luźniejszego. No i na koniec jeszcze jedna piżamka, taki fajny zestaw, lekko lejący. W ogóle wszystkie te piżamy mają bardzo dobre składy, więc polecam Wam zerknąć na stronę, zostawię Wam też linki w opisie. Tutaj chyba wzięłam też rozmiar S, już nie pamiętam, później mierzyłam mniejszy. Tutaj staniczki bardzo fajne, bardzo wygodne i dobrze trzymają. W miseczkach mają też wypełnienie, które można sobie ewentualnie wyjąć. Zapięcie na 3 zatrzaski i jest pełno kolorów, także możecie wybrać co chcecie. Ja wzięłam akurat biały i taki właśnie kawa z mlekiem, coś w tym stylu. Także taki fajny kolorek i oba te staniczki wróciły ze mną do domu. Wróciłam później jeszcze po mniejsze rozmiary piżam. No i tutaj mniejszy rozmiar XS z tej zielonej. Super ona wygląda, jest luźna, jest przyjemna. No i oczywiście wróciła ze mną do domu, już nieraz w niej spałam, więc serdecznie Wam polecam. I druga świąteczna, tutaj już rozmiar S, też super wygodna. I to jest już taka bawełna milutka, taka bardziej jak pościel, nie wiem jak to wytłumaczyć. Ta ostatnia bardzo fajna piżama, ale stwierdziłam, że na razie już więcej mi nie potrzeba. Może kiedyś sobie taką kupię, natomiast daję znać, że jest bardzo wygodna, bardzo przyjemna. Powiedziałabym, że taka lekka, niewyczuwalna nawet na skórze, więc wracam z dwoma staniczkami i dwoma piżamami.
I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh, I say I don't want it. I say I don't want it. Ooh.
I say I got someone.
No dobrze, kochani, wróciłam do domu, pranie wywieszone, także już tutaj sobie pościel schnie. Dzisiaj jeszcze planuję ją założyć, więc mam nadzieję, że wyschnie szybko. Nie wiem, czy wy też tak robicie, ale ja gdzieś tam w międzyczasie sprawdzam, czy już trochę podeschło. Jak tak, to wywracam, wiecie, zmieniam po prostu stronę, żeby ta druga strona też równo schła. No bo jak się tak zostawia, to pod spodem zwykle jest bardziej mokre, więc ja zwykle jak pranie wywieszam, to żeby to tak długo nie stało, to po prostu odwracam wszystko na drugą stronę, szybciej to schnie. Nie mamy suszarki, na razie nie kupiliśmy, nie wiem, czy kupimy. Mi jakby ogólnie nie przeszkadza to, że pranie stoi, bo wiem, że niektórzy bardzo nie lubią i dlatego też kupują suszarki elektryczne. Mi to nie przeszkadza, jakby u nas i tak pranie schnie dosyć szybko, natomiast żeby to było jeszcze sprawniejsze, to ja właśnie zawsze gdzieś tam po jakimś czasie wywracam kołdrę na drugą stronę, żeby dół wysechł równo i wtedy wszystko szybciej można zdjąć z suszarki. Także rozwiesiłam tutaj przed chwilą, za jakiś czas wszystko poprzewracam. Pranie z wczoraj już wyschło, więc jeszcze zostało tylko to. Nowa piżamka też już wywieszona, wisi i schnie. Powiesiłam na wieszaku, żeby szybciej wyschła. Jakbym tutaj powiesiła pod tą poszewką na kołdrę, to też by dłużej to schło. Także wisi sobie tutaj góra, dół na drugim wieszaku. I tak słuchajcie, rodzice już pojechali, wracają do domu już po urlopie. No właśnie byli tydzień, od soboty do soboty. Moja mama miała tam różne zabiegi w tym sopotorium, a tata głównie chodził tutaj na spacery. Wczoraj podobno zrobił 30 tysięcy kroków, więc no prawie jak my na wyjazdach z Kubą. Właśnie chodził i po Gdyni, i po Sopocie, więc ładne spacerki sobie tutaj zrobił. No i tak dzisiaj już właśnie wracali do domu, więc się jeszcze spotkaliśmy. I ja już teraz z Kicią mam takie wolne popołudnie, no Kuba wraca jutro, więc myślę, że zaraz siądę i zmontuję do końca rolkę, bo wzięłam się za rolki mojej ceramiki, dlatego że ostatnio jakoś nie było kiedy tego złożyć, a też w sumie dosyć długo był taki przestój, bo bardzo dużo rzeczy albo schło, albo było wypalane na biskwit, albo było jeszcze do pomalowania, do poszkliwienia. Bardzo dużo rzeczy miałam takich niedokończonych i dopiero tak naprawdę ostatnio zaczęły one, wiecie, wychodzić i mogłam zabierać je do domu, więc teraz te wszystkie materiały, które sobie nagrywałam, te przebitki, jak robię kubek, czy robię talerze, czy tace, podzieliłam na foldery i po kolei będę wszystko sobie montować na pamiątkę. Chcę mieć takie, wiecie, archiwum moich pierwszych prac, więc jeśli Was interesuje taki proces, to zapraszam na Instagrama Mewa Ceramics. Już powinna być tam jakaś jedna nowa rolka czy dwie, albo jakiś post ze zdjęciami, bo właśnie będę chciała wstawiać tak czasami jednej rzeczy, czasami kilku razem, które w danym momencie odbiorę, jak wyglądał proces ich tworzenia, skąd pomysł i tak dalej, żeby właśnie móc sobie kiedyś do tego wrócić. I właśnie dzisiaj rano zmontowałam jakby ujęcia Do kilku ostatnich rzeczy i mogę, wiecie, dołożyć już voiceover i będzie gotowe. I tak w ogóle super rodzice trafili też na pogodę, bo było w tym tygodniu tak przyjemnie, ciepło. Wiadomo, że rano i wieczorem już jest chłodniej, ale ogólnie w ciągu dnia było naprawdę przyjemnie. W ogóle praktycznie chyba nie padało, może z raz coś wieczorem, ale codziennie słoneczko, tam nawet do 16 stopni w pewne dni, także pogoda idealna na takie właśnie jesienne spacerki. A teraz co? Zrobię sobie jakąś może herbatę, odpalam YouTube'a i będę oglądać jakieś moje zaległości, a wieczorem pewnie Vampire Diaries i może jakaś kąpiel, bo powiem Wam, że zaczęło boleć mnie gardło dzisiaj. Obudziłam się rano, wiecie jak to jest czasami. Ja chyba, słuchajcie, nigdy nie obudziłam się tak, że budzę się z gorączką i jestem nagle chora. U mnie to zawsze jest tak, że budzę się i mam katar, albo budzę się i łzawią mi oczy, albo budzę się, <laughs> Kicia tutaj biegnie do mnie, albo budzę się i boli mnie gardło. Bardzo rzadko jestem tak przeziębiona, żeby mieć gorączkę. Raczej to są właśnie takie objawy katar, ból gardła i dzisiaj właśnie się obudziłam z taką gulą i mówię, Boże, co się stało? I miałam takie, aż mi po prostu bolało przy przełykaniu śliny. Wzięłam już sobie leki, więc jest lepiej, ale mam nadzieję po prostu, że nie będzie powtórki z rozrywki, bo jakiś czas temu miałam taki stan właśnie, że jeszcze tylko gorączki właśnie brakowało. Już było łzawiące oczy, katar, ból gardła, czy nie, wtedy mnie chyba gardło nie bolało, ale był taki właśnie mocny katar, więc dzisiaj czas się wygrzać. Także może dzisiaj właśnie zrobię sobie kąpiel, żeby tak się wygrzać. Kici zaraz już zamyka balkon, bo otworzyłam jej na chwilę właśnie jak przyszłam, żeby jeszcze się <laughs> chwilę wybiegała. Póki jest jasno, bo tak naprawdę, słuchajcie, zaraz będzie ciemno i chyba dzisiaj zmieniamy zegarki, przestawiamy. Śpimy godzinę dłużej, jeśli się nie mylę. Wydaje mi się, że to dziś. Także godzinka bonusowa snu. Czemu nie? Tak właśnie sprawdziłam, że to w ten weekend przestawiamy zegarki z 3 w nocy na 2. Czyli cofamy sobie zegarki i śpimy jeszcze tą godzinę bonusową. Kicia poluje na muchę na szybie. Co tam masz, Kicia? Więc tak, słuchajcie, robię sobie tą herbatę i odpalam zaległe vlogi na YouTubie.
She said I won't be back in a while. Don't wait. Already packed her bags, called a cab, made space. And she said I won't answer if you call me when you're lonely. I guess I let her go. Never mind, it's too late. But I can't believe I let you slip. I think about it 7 days a week, and this just can't be how it's supposed to end up. It's not enough. And maybe time Make you fade, but I don't know if I'm ready to just let you go away. Like my friends think I should. 'Cause what if I just wanna be with you? I don't know what the hell I'm gonna do. But honestly, I can't remember if you love me. Or maybe I'm just feeling lonely, I don't know. Just let her go. She got herself a guy, and he's good, no, he's great. Everything she wanted, packed behind the pretty face. But I kinda hope he breaks her heart into little pieces and let me pick them all back up and put them back together. But I can't believe I let you slip. I think about it 7 days a week, and this just can't be how it's supposed to end up. 'Cause what if you should really be with me? I wonder what the hell you didn't see. But honestly,
Chyba nie ma, słuchajcie, lepszego uczucia jak świeża, pachnąca pościel. Jeszcze do tego świeżutka, pachnąca piżama. Kotek idzie do mnie, o, ziewa. No chodź. No cześć, lubisz. Na świeżej kołderce. Ja wiem, mięciutko. Kicia uwielbia tu przychodzić wieczorami. Zawsze jak Kuba już tutaj przyjdzie się położyć, ja jeszcze nie, to ona już tutaj z Kubą leży. Kuba na przykład czyta książkę, a ona się kładzie gdzieś obok i już zasypia. Dzisiaj jesteśmy we dwie. <laughs> Także taki nasz szalony wieczór z Molly. <laughs> Idę jeszcze coś chwilę obejrzeć i za chwilę do spania, ale chciałam już założyć poszewki, bo wiecie, co jest najgorsze. Jak zdejmiecie pościel do prania i się orientujecie przed snem, że trzeba jakąś świeżą założyć. I co prawda ta właśnie była prana i wyschła dzisiaj, ale nie ma nic gorszego niż zapomnieć, że się zdjęło poszewki i trzeba to założyć tuż przed spaniem. <laughs> Więc cieszę się, że to już jest zrobione. Piżamka jak najbardziej wygodna. I co? Odezwiemy się do Was pewnie już jutro. Misia musi obserwować wejście do pokoju, żeby widzieć, czy ktoś nie przychodzi. Ale tak, bardzo Wam polecam te piżamki z Kapphala. Są super, cienkie, ale dają ciepło, bo wiecie, dłuższy rękaw. No i raczej nie będzie mi w nich za gorąco w nocy, także bardzo się z tego cieszę. I są w ogóle jakieś takie fajne, że przyjemnie w ogóle się w nich chodzi tak po domu, więc bardzo się cieszę, podlinkuję Wam na dole. Natomiast zwróćcie uwagę na rozmiarówkę, bo właśnie ja mam XS, bo one mają taki krój oversize i SK, spodnie były na mnie za duże i za długie.
I say I just don't want it. I say I just don't want it. Ooh, I say I just don't want it. I say I just don't want it. Ooh, I say I just don't want it. I say I just don't want it. Ooh, I say I just don't want it.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w niedzielę. Dzisiaj przepiękna pogoda ponownie. Póki co, słuchajcie, naprawdę ta jesień tutaj w Trójmieście jest słoneczna. Wiem, że idzie ochłodzenie, ale trzeba się cieszyć tym, co się ma. Ja w mojej bluzie Jaguar pisaliście mi, że ta bluza z She's Sunday, ona też była w takiej, no może nawet trochę jaśniejszej zieleni, ale miała takie jasne przy szyi i że to beżowe nie do końca mi pasuje. I ja też miałam coś takiego, że ta bluza mi się podoba, ale coś mi w niej nie gra. Że coś zaburzało mi, jak patrzyłam w lustro, to mówię sobie, kurczę, podoba mi się, ale czy będę ją nosić, czy będzie wisiała w szafie. I postanowiłam ją odesłać, bo jednak troszeczkę za droga bluza na to, żeby <laughs> wisiała w szafie. 400 chyba 30 złotych. A tutaj, proszę bardzo, tańsza H&M, taka bluza, no taka wiecie, luźna, ale ona jest bardzo fajna, bawełenka. Lubię ją naprawdę. Tutaj mamy całą zieleń, nic się nie odcina i właśnie pisaliście mi, że w tej lepiej wyglądam. Ja ją naprawdę bardzo lubię. Na razie jej nie sprzedam, ostatnio coś nie nosiłam, ale wyciągnęłam z szafy i wracam do niej. Jakoś tak kontrastuje po prostu. Nie ma tutaj takiego beżowego właśnie odcięcia jakiejś, czy nawet w innym kolorze, tylko po prostu tak przechodzi w zieleń. Więc tak, słuchajcie, mamy niedzielę, Kuba już wraca do Trójmiasta, jechał jakby do domu z siostrą, więc najpierw ją odwiezie do Gdyni, później wróci tutaj. I może pójdziemy jeszcze na spacer, bo jest naprawdę ładna pogoda, jest chyba w miarę ciepło, słonecznie, więc trochę szkoda by było tego nie wykorzystać. Co prawda, już się robi ciemniej, szybciej ciemno. Mieliśmy przestawienie dzisiaj zegarków w nocy i pokazuje, że 16 chyba 20 jest zachód słońca. Jak sobie przypomnę, że latem było o 21, to trochę szok, ale tak, więc jeszcze powinien się tak wyrobić, że zdążymy, wiecie, pojechać na przykład, nie wiem, na Brzeźno czy gdzieś i zrobić sobie krótki spacerek i jak wrócimy, to pewnie już będzie ciemno. Także może jeszcze taki niedzielny spacer, ja się wyspałam, poczytałam książkę, potem Kicia do mnie przyszła poleżeć i sobie też spała. Teraz jeszcze dokładałam końcówkę do vloga, bo stwierdziłam, że dzisiaj wieczorem Wam wstawię.
Miałam wstawiać jutro, ale mówię, dobra, może w niedzielę wieczorem ktoś będzie chciał sobie vloga wieczorem włączyć. Więc tak, słuchajcie, niedziela mija, bardzo przyjemny, taki spokojny, domowy weekend. Ja właśnie w tej bluzie, w dresiku. Zastanawiam się, co zjemy na obiad. Bardzo możliwe, że Kuba coś przywiezie z domu, ale jak nie, to pewnie zrobimy sobie coś na szybko. I mamy ogólnie dzisiaj dużo rzeczy do nadrobienia, do oglądania. Vlogi różne, podróżnicze, które razem oglądamy. Gdzieś tam u Soni cały czas, u Soni Karman ta seria ze Stanów Zjednoczonych. Mamy Azję Express do obejrzenia, jakieś inne nasze programy, chyba Szać kolejne odcinki, więc Harry'ego mieliśmy jeszcze oglądać na dniach, więc mamy co oglądać. Wszystkiego i tak dzisiaj nie zdążymy, ale na pewno wieczorem sobie coś pooglądamy. I tak miło spędzimy razem czas. Wczoraj oglądałam jeszcze Pamiętniki Wampirów i jestem na maksa wkręcona. Przepadłam. Z jednej strony żałuję, że nie oglądałam tego w liceum, bo wiem, żebym miała super fun, żeby mi się bardzo podobało. Nie wiem, jakoś tak przeskoczyłam właśnie, te seriale jakoś podobnie wyszły. Przeskoczyłam na Pretty Little Liars i już tam zostałam. Nie pokazywało mi się za dużo rzeczy o pamiętnikach z wampirów, więc może też dlatego mnie to już nie zachęciło, żeby do tego wrócić. Nikt z moich znajomych chyba tego nie oglądał wtedy, a przynajmniej nie mówił o tym. Więc po prostu jakoś nie było tego wokół mnie po tym, jak obejrzałam te pierwsze odcinki. A teraz jak już jestem w drugim sezonie, to cieszę się w sumie, że wtedy tego nie obejrzałam, bo teraz mogę sobie to oglądać. Mam jakiś fajny właśnie taki serial w jesiennym klimacie trochę. I tak jest to o wampirach, ale nie jest to w klimacie zmierzchu. Jakby myślę, że trzeba podkreślić, bo jednak Zmierzch, słuchajcie, jaki by nie był. Kilka razy oglądałam te filmy. Tam się nie dzieje tak naprawdę za dużo. Jakby postać Belli do mnie w ogóle nie przemawia. W tym serialu mamy dużo więcej chemii, dużo więcej dynamiki, dużo więcej się dzieje. Jest naprawdę super muzyka, jest świetny soundtrack. I mimo tego, że to są wampiry i jakby taka tematyka, to jest naprawdę bardzo wciągające i jestem ciekawa, co się wydarzy przez kolejne sezony, bo jest ich, nie wiem, chyba 6 czy jeszcze więcej. A już w tym pierwszym sezonie wydarzyło się tak dużo, bo wiecie, kiedyś seriale kręciło się nie po 6 odcinków na sezon, tylko po 20 czy tam 22, więc tutaj było sporo tych odcinków w pierwszym sezonie, w kolejnych chyba jest podobnie. Także ma co się wydarzyć, tak? W sezonie, kiedy jest 20 odcinków. Także czekam na kolejne, bardzo się cieszę, że mam co oglądać, bardzo Wam też polecam. Jest to dostępne na Prime, czyli Amazon Prime, więc tam możecie to obejrzeć. Dajcie znać, czy jesteście Team Stefan, czy Team Damon. Ja na początku byłam Team Stefan, teraz się <laughs> zastanawiam, czy to się później nie zmieni, bo Damon ma coś w sobie, nie da się ukryć. Więc tak, wczoraj obejrzałam jeszcze właśnie wieczorem ze 2 czy 3 odcinki, a teraz czekam, słuchajcie, na Kubę i mam nadzieję, że zrobimy jakiś, chociaż wiecie, godzinkę, fajny, niedzielny spacerek.
Take me back to where I was before. I can't do this anymore. I can't go back in time.
Żeby idzie ty no to tak w tym miejscu, no.
No dobrze, kochani, spacer udany. Prawie godzinka, tak?
Prawie.
Prawie. Ale okazało się, że tutaj parking na Brzeźnie jest płatny. Gdzie zwykle był płatny, ale latem. A na jakoś, nie wiem, wrzesień może jeszcze było płatne, ale wydaje mi się, że wrzesień, październik już zawsze zdejmowali te parkometry. A tu przyjeżdżamy, pełno samochodów, ale wszyscy w kolejkach do zapłacenia. Więc nie wiem, czy tak już zostaje na stałe, czy przedłużyli ten okres, ale może już tak po prostu zostaje. Bo kiedyś właśnie było tak, że tylko na tam wiosna, lato, czy na samo lato były właśnie płatne, a jesień, zima było darmowe. Wszystko się kończy. Nie ma nic za darmo już. No ale spacerek bardzo fajny.
Jaki kolor?
Ładnie było. Jesienna aura, mewy, piękne widoki. Pachniało goferkami. Zjadłabym. Co, powoli wracamy. Już się ciemno robi, która jest godzina 17. A, nie przestawione tam.
16:13.
16:13. No to w telefonie mi się pokazało właśnie, że 16:20 zachód. Mówię, co? Która? Ale no tak to już będzie. Ciemno i zimno. Ale i tak kocham jesień. <laughs> No dobra, to wracamy. Jakaś herbatka pewnie w domu. No i musimy nadrabiać te Azja Express i inne rzeczy.
See you, see you, see you, see you, see you. Turn away.
I wake up on Sunday morning, feel that ache inside my heart. I can hold on any Longer. I'm seconds from falling apart. Wasn't like any other summer. Soon it left that warm summer breeze. Although you gave me your promise that you were never gonna leave.
No dobrze, kochani, wróciłam, odebrałam książki i jeszcze podeszłam na chwilę do sklepu. I całkiem grube te książki. Myślałam, że są... Znaczy wiedziałam, że są grubsze. Przynajmniej jedna. Już Wam pokazuję. Ja zamawiałam na Świat Książki i druga część to jest Dwór Mgieł i Furii. A to jest część trzecia, o ile się nie mylę. Tak, to jest druga, to jest trzecia. Tutaj mam trzecią, trzecią i pół, którą kupiłam na Vinted. Ta jest chyba najcieńsza z wszystkich części. No i jeszcze jest czwarta i piąta, ale na razie ich nie kupuję. Na razie zamówiłam sobie ze Świat Książki. Już widzę, że tutaj jest jakoś dziwnie zagięta. Nie zauważyłam tego wcześniej, no ale mówi się trudno. W każdym razie kupiłam na Świat Książki, dlatego że online była zniżka z okazji jakichś targów, że druga książka była chyba minus 20% taniej, nie wiem, wyszło mnie 71 zł za dwie te książki, całkiem grube, więc tak jakbym płaciła jakoś 35 zł za jedną książkę, bez już żadnych przesyłek, wysyłek, po prostu odebrałam w sklepie na miejscu i nie płaciłam już za żadne dostawy, więc myślę, że jak za dwie takie grubsze książki to cena spoko, zwłaszcza że na Vinted jak gdzieś widziałam, no to ta była za 30 albo też za 35 używana, plus wysyłka, wyszłoby mnie drożej. A chcę je chyba sobie zatrzymać na półce, jeśli zmienię zdanie, to mogę sprzedać dalej. A tutaj cena okładkowa była 59. No gruba jest ta książka, tutaj jest chyba ponad 800 stron. A tutaj okładka 49. Także myślę, że spoko cena właśnie na Świat Książki. Ogólnie było tam taniej, ale jeszcze była dodatkowa zniżka z okazji targów, 71 zł. Dwie konkretne <laughs> książki. No to jest właśnie część druga, część trzecia, trzecia i pół. A tutaj pierwsza, którą już kończę, pewnie jak oglądacie tego vloga, to już przeczytałam. Troszeczkę mi to zeszło, dlatego że musiałam wejść w ten świat. Czasami coś powtarzałam, jakiś fragment, bo nie skupiłam się porządnie, a tutaj jednak, wiecie, są i nazwy własne, i jakby, no chcę się zapoznać z tym światem, więc nie chciałam czegoś przeoczyć. Także no troszeczkę bardziej musiałam się skupić. Wiecie, kryminały czy coś czyta mi się już szybciej, natomiast tutaj muszę przywyknąć do fantazji, natomiast tak, to będą wtedy Jeszcze dwóch książek będzie mi brakowało, bo jest jeszcze czwarty tom i piąty tom, no bo to jest właśnie trzeci i 3,5. Więc tak to się w tej chwili prezentuje. Za chwilę tak naprawdę będę mogła zacząć już drugą część Dwór Mgieł i Furii, ale chcę sobie zamówić jeszcze jedną książkę inną na Vinted, więc może w przerwie przeczytam tamtą i potem wrócę do tego. Szkoda, że na Legimie nie ma e-booka, chyba jest na Empik. Nie wiem, no bo zdecydowanie wygodniej by się to czytało <laughs> na Kindlu jednak, bo jak jest taka, wiecie, gruba książka, to czasami już niewygodnie jest przewracać strony. No ale na razie mam taką, może sobie gdzieś tam w abonamentach e-booka pobiorę, żeby po prostu było wygodnie czytać, a to będzie ładnie leżało na półce, ale póki co będę czytać w papierowej wersji. Później takie kosmetyczne rzeczy, puder sypki ryżowy z Ecocery, bo już ten mój z Paese się kończy, więc wzięłam coś takiego. Wzięłam jeszcze tutaj kulkę z Garnier Mineralia, je bardzo lubię, dobrze się u mnie sprawdzają, więc stwierdziłam, że wezmę. I jeszcze jak przechodziłam koło Biedronki, to weszłam, bo ostatnio często jest ta pasta Himalaya w wersji XL i się faktycznie opłaca, więc często tam kupuję. Tutaj akurat wersja Total White, ale właśnie Himalaya i tutaj jest większa pojemność, bo jest 100 ml, a normalnie jest chyba 80 albo coś takiego. A w międzyczasie odwiedził mnie też kurier i dostałam w sumie maila z informacją, że taka paczka się pojawi. Ekopaczka. Jest to paczka od marki Slavia i mamy tutaj nowy produkt, a mianowicie serum na przebarwienia z kapsułkowaną arbutyną. Ale ładnie pachnie. Baza kosmetyku została oparta na fermentowanych olejach, które mają za zadanie zwiększyć biodostępność całego kosmetyku. Tutaj widzę, że witamina C w wersji olejowej. No ciekawie. Muszę się zapoznać, na stronie przeczytać sobie co i jak, albo tutaj z tyłu pewnie też jest, o, wszystkie składniki aktywne. Tak, jest właśnie witamina C, ale są też inne składniki. Także rozjaśnienie i antyoksydacja. Dziękuję bardzo za przesyłkę. Ja w ogóle muszę Wam powiedzieć, że stęskniłam się za żelem do mycia twarzy ze Slavii, bo już wykończyłam. Został mi olejek do demakijażu, który też jest genialny. W ogóle lubię bardzo ich kosmetyki, więc polecam Wam się zapoznać, bo bardzo fajny jest też krem pod oczy, czy po prostu serum z witaminą C, takie pomarańczowe czy żółte. Także na stronie znajdziecie dużo ciekawych produktów, a tutaj pokazuję Wam nowość. No i tak, takie szybkie wyjście tak naprawdę po to, żeby odebrać te książki, bo ja nie lubię, jak mi gdzieś długo czekają jakieś paczki czy zamówienia, więc od razu poszłam właśnie odebrać, jak dostałam SMS-a. Pogoda dzisiaj taka Szara, ponura jesień, ale ostatnio było naprawdę bardzo ładnie, słonecznie, ciepło, więc wybaczam te takie pochmurne, szare i ciemne dni, bo faktycznie w mieszkaniu jest już tak ciemnawo. W aparacie trochę rozjaśnia, a w mieszkaniu myślę, że jeszcze trochę i trzeba będzie światło zapalić. Może jest jeszcze wcześnie, ale tak właśnie, ostatnio jak rodzice byli tutaj na urlopie, to mieli piękną pogodę, słoneczko codziennie, a mam wrażenie, że ostatnie 2 dni się popsuło troszeczkę. Mam nadzieję, że jeszcze słoneczko do nas wróci. Książki odkładam na półkę i tą z Vinted również. Ja tymczasem wracam do montażu, bo jestem w trakcie montowania w sumie równolegle dwóch filmów, więc chciałabym, wiecie, tak na bieżąco sobie to robić, także siadam, żeby popołudnie mieć już wolne od montażu i móc na przykład dokończyć czytanie książki. Książkę dokończyłam, ale nie dokończyłam tego vloga, więc przychodzę się tutaj już z Wami pożegnać. Chodzi trochę z opóźnieniem, ale w końcu udało mi się go zmontować. W niedzielę zapraszam Was na kanał, pojawi się reading vlog, gdzie między innymi powiem Wam, jak mi się podobała książka Dwór Cierni i Róż. Jakie są moje wrażenia, czy spełniła gdzieś tam moje oczekiwania, co mi się podobało, co nie. Także zapraszam Was w niedzielę rano na kanał, na mojego pierwszego reading vloga. Jeszcze wcześniej takiego filmu u mnie nie było, ale bardzo przyjemnie mi się to nagrywało, także ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w niedzielę w kolejnym filmie, a tymczasem zostawcie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, wciśnijcie sobie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, o nowych vlogach i do zobaczenia! Buziaki, pa!
The fall is coming, I can feel it.